Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Klimosta, to jest C S G O, w którego dzisiaj będziemy grać, a dzisiaj ze mną jest,
Bakster.
z którym będę grał.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all.
Dołączamy do gry Dust dwa, uproszczony, spoko.
Terroryści. Anty.
A, nie wiem mi to, to wiesz, którzy będą wolni. Antyterroryści.
O, ja też jestem. Anty.
Bakster.
Spokojnie, jestem z tobą.
Widzę, widzę, widzę. I to sobie poczekamy, dopóki oni nie skończą. A pierwsza runda trwa, okej. Myślę, że tak nagramy sobie ca-, y, cały tu, no, tur uproszczony do końca. I chyba będę koń-, będziemy kończyć, tak?
No. No. Na razie nagrywamy na kanał Klimosty.
No a potem później, w późniejszym czasie będzie u Bakstera. Nie no, przegraliśmy. Już bomba zaraz wybucha. Jeps.
Gdzie ona?
W B było.
No kurczę, chciałam być w
Czy tam w A, nie wiem, nie patrzyłem.
B było.
B, no. Dobra, trzy tysiące czterysta, to może jakiegoś... A, takiego karabinu i jeszcze granata. A no, ale bida, nie stać mnie. Dobra.
Dobra.
No to lecimy do akcji.
A to idziesz na... A dobra, już cię widzę.
No tutaj się najlepsza kampa jest. Jak ktoś się tylko wychyli. Chyba że murzyny polecą i już.
Tak jak teraz. Chyba zginęli.
Mogłem sobie wziąć. To się krew. Tam jest, tam jest.
No Jezu, co to jest?
Jaki zes.
No!
Czekaj.
Przecież ja w niego trafiłem i to nie raz.
A ja oczywiście genialnie wyłączyłem sobie celownik i nie trafiłem.
Goodbye.
Dobra, karabiny, snajperka, granaty, dymy i tyle. I oczywiście idziemy tu.
Szedłeś do B czy do A?
Czekaj. Jejku. O kurde.
Jaki zespół.
Czekaj.
No Jezu, naprawdę.
Kto to rzucił?
Ja fale, no.
Kto to rzucił? No tu jest typek.
Jezu, moje ogarnięcie jest po prostu hardkorowe. Dobra, chociaż wygraliśmy. A ty co robisz?
Gram.
Nie, dobra. Karabiny. Dobra, sobie bierzemy M trzy.
M cztery A jeden S.
No i znowu. No z tłumikiem.
No tak, tak. Mm.
Dobra. Na razie tu nie wbijają. Powolutku można. Dobra. Ktoś rzucił. O ja cię, jak mnie przylagowało chwilkę.
Poluju.
Oż kurde.
Granat.
Zajebiście. Zero. Tam jest ze snajperką typ. Wycofaj się.
Naokoło.
No. Dobra. Będzie pewnie trochę mało komentarzy, ale może jakoś sobie poradzimy. Eee, no to co? Czekaj, czekaj, czekaj. Tu nikogo nie ma. No też nie. Ale tu jest. <laughs> O, szybko. Czekaj, granat dymny.
Dobra, A czy B?
A zapalającego nie opłaca się kupować. Za drogi.
Jeszcze wezmę
Co sobie jeszcze kupujesz?
Wabik.
No po co?
A beki.
<laughs>
Tam rzucę.
To rzucaj.
Ja.
Przecież nie wiem, jaki to miał, co miał. Ja się wycofuję. Za dużo tam ich jest. Wycofaj się!
Ale rzuciłem granat.
Mówię, to ciężko zrobić. Ja zrzuciłem dym.
Ja rzuciłem.
On się teraz będzie tu kampił, o ja cię. Czy nie? Nie ma go tu. Dobra, nie żyje. Anioł zemsty, the fuck?
Fuck, tak blisko w głowę było. Wygrali. Teraz chyba je... jednak chyba wezmę tą snajperkę. O Jezu, nie to B. Czekaj, Kara. O nie, stać mnie na A W P, to biorę sobie A W P.
Nie stać mnie na A W P, a to sobie wezmę A W P.
<laughs> Ja cię znowu mnie przylagował. O ja cię. O, już dobrze. Oż kurdełe. Co tam nikogo nie ma?
Kurdełki.
Czy biedacy nie mają co zrobić? Naprawdę nikogo tu nie ma?
Oluju, to ktoś...
Dobra, tym razem poczekam może lepiej.
Tu jesteś? O, zginąłem.
No, ja za W P. Gdzie te murzynki? Tam są. Miałem właśnie nacisnąć spust. Genialnie. Dobra. A W P oczywiście najlepsze. Do przeżycia. Do odżycia. O. Teraz znowu wejdę. Znowu snajperkę sobie biorę. Tą S G osiem i jeszcze może jakiegoś granata dymny i tyle. Oj, sorry. O ja cię. Oj. Taki chilloutowy trochę będzie ten odcineczek. Fuck, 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 fuck. Co to było, było? O matko. Ci co odwalą. Niech ktoś tu podejdzie.
Oluju, oluju.
Fuck. Ktoś tam już był. Wyszedł sobie. Ej, ty żyjesz? Dobra. Spoko. Dobra, idę gdzie indziej, bo tu się nudzę. Aha, aha, może tu ktoś będzie. Op. Co ja... <laughs> Jezu, ogarnięcie lewy hard.
No z tego A K strzela normalnie jak shotgun.
Hmm. Czekaj, trzy tysiące. Dobra. Ej, chodź teraz do B.
Uważaj, bo tu ktoś pocisnął. O, tam już jest, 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 nie wychylaj się. Prosto w ryja czymś dostałem. Too close. A, A W P, no to.
Zabiłem. Anioł zemsty.
Dostałeś?
Anioł zemsty.
<laughs> A ja wcześniej dostałem. Kurde. Jeszcze bomba wybuchnie. Nie, nie wybuchła na szczęście. P M. Dobra. Kto to rzucił? Geniusz. Dobra, killem. Ktoś to... Zaraz jak ktoś stąd wyjdzie tylko. Muszę go odstrzelić. Ej, ty żyjesz?
No ja jestem tutaj od
No tam, ej, mów mi, czy ktoś tam jest? Snajper! Tam są po drugiej stronie. Genialnie.
dom.
Fuck! Nawet nie trafiłem.
Nie?
Człowiek widmo, no genialnie. Do B.
Ja idę na B.
No ja poszedłem już. Uwaga, uwaga!
Nie?
No uważaj. Flashbang.
No zostało mi osiem życia.
I co on tak cały czas rzuca? Niech się tylko wychyli. Kto to? Skąd on? Ej, no przecież jego nawet widać nie było. Nice. W końcu wygraliśmy.
W końcu.
Karabiny. Yy, dobra, nie. P M. Okej, i czekaj, jeszcze granaty dymne. Okej. Teraz na A.
Dobra. Tu już idę za tym typkiem. A, dobra. Ej, mamy multi, ten razem zabiliśmy jakiegoś typa. Fuck! Akurat na przeładowaniu. No, kolejną arenkę wygraliśmy, ziomeczki. Aha, jeszcze tu punkt meczowy już. Karabiny, S G.
Dla nich.
No i granatu żadnego nie wziąłem. Wszystko wydałem, genialnie. Nie wiem, czy ja go nawet trafiłem. On tam stoi cały czas? Dobra, nice kill, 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 ale sam jestem! W końcu. Czekaj, P M.
Dobra. Wow.
I błyskowo-hukowy, okej.
Nie.
Dobra, już tam ktoś jest. No, w fajnym momencie mam lagi. Czekaj, jest ktoś tam?
Nie widzę.
Okej. Co? Znowu wygraliśmy. Jeszcze tylko dwie rundy. Albo nie, czekaj, karabiny S G G osiem. Nie, S S G, jej. Czytać się nauczyć muszę. Spoko. Kto tam biega? Co? trzy tysiące siedemset. Idę teraz do B.
Co? Fajnie, jeszcze jeden tylko raz w niego trafiłem. Mm. No ja cię. Przegraliśmy. Dobra, ziomeczki, więc to jest już koniec e, całego e, uproszczonego turnieju, więc dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie like pod tym filmem. Trzymajcie się i cześć. Pożegnaj się, Bakster.
No, no, Siemson.
Tak. Siema.
Cześć.
I can't stop.